Hej, zapraszam Was dzisiaj na trochę inny filmik. Będzie to zdecydowanie ten z kategorii przegadanych. Partnerem dzisiejszego filmiku jest mBank, a ja Wam dzisiaj opowiem, mam nadzieję, że pokrótce, tak naprawdę moją historię, czyli jak to się stało, że jestem tu, gdzie jestem i wykonuję zawód youtubera. Kiedyś to było kompletnie nie do pomyślenia, w ogóle coś takiego nie istniało, a dzięki nowym technologiom byłam w stanie trochę pomóc wykreować i w bardzo wygodny sposób też wykonywać zawód youtuber. Jak nasze pokolenie i te przed nami, myślę, że po nas też, zostało pytane przez nauczycieli na przykład w szkole, kim ty chcesz być, jak dorośniesz, to coś takiego jak chcę być youtuberem nigdy nie padało, bo jeszcze w ogóle YouTube nie istniał, albo kiedy już istniał, jak byłam w liceum, to było raczej miejsce do oglądania śmiesznych filmików z kotami albo z tym, jak ktoś się przewraca. Także nie do pomyślenia było coś takiego, że ja będę siedziała w domu przed kamerą, oczywiście wkładając w to mnóstwo pracy i mnóstwo czasu, ale że to będzie mój zawód, tak naprawdę zawód marzeń, o którym nigdy nawet nie marzyłam, bo no kto by pomyślał. Ale dobra, wszystko po kolei. Jeśli jesteście ze mną już jakiś czas, albo w ogóle jesteście od samego początku, to po pierwsze bardzo Wam dziękuję, jest mi niezmiernie miło, że dalej ze mną trwacie. A po drugie pewnie kojarzycie, że z wykształcenia jestem filologiem języka angielskiego, więc jak to się stało, że ja po filologii skończyłam na YouTubie informując, pokazując, jak się robi makijaż. Ja jestem z tych osób, oprócz tego, że zawsze kocham język angielski, z tych osób, które uwielbiają robić kreatywne rzeczy i ja muszę te kreatywne rzeczy robić, żeby po prostu nie umrzeć z nudy. Ja zawsze musiałam coś robić, czy ja malowałam pastelami, kredkami na płótnie, na papierze, czy robiłam różne figurki z plasteliny. Ja zawsze musiałam robić coś kreatywnego, jestem z tego typu osób. Więc to się idealnie łączy z makijażem. I ten makijaż gdzieś tam, wiecie, w tle mojego codziennego życia około liceum i właśnie początku studiów, gdzieś tam ze mną krążył. Ja się sama malowałam. Trochę się tym interesowałam, ale wtedy nie było aż tak dużo informacji na wyciągnięcie ręki, żeby się rzeczywiście kształcić samemu w tym kierunku. Pomijając już nawet sam ten ograniczony dostęp do informacji, ja nie miałam za bardzo na żywo żadnej koleżanki, z którą mogłabym pogadać na tematy makijażowe, no bo po prostu wszyscy interesowali się czym innym i to też byli moi znajomi i też podzielałam te zainteresowania, ale to do makijażu byłam sama. I to jak wy teraz w komentarzach wchodzicie w dyskusję między sobą i wymieniacie się doświadczeniami na temat jakiegoś kosmetyku, bo też na żywo nie macie z kim o tym pogadać, tak samo dla mnie ucieczką był YouTube urodowy. I ja ten YouTube urodowy odkryłam kompletnie przypadkowo i to było w 2009 albo 2010 roku. Na studiach koleżanka z grupy wysłała mi link do tutorialu Angielki, która robiła tutorial u siebie w domu. I to był jeszcze taki, wiecie, kompletnie oldschoolowy tutorial, pomijając fakt, że wtedy YouTube miał straszną jakość, o HD nie było nawet mowy.
I to było kiepska jakość, nie bardzo ostre, ale coś takiego ujmującego w tym było, że został ten filmik ze mną na dłużej. I ja później, szperając po YouTubie, szukając innych tego typu filmów, trafiłam na strefę urodową polską. To było mega odkrycie. Okazało się, że ogólnie wtedy chyba, słuchajcie, nie wiem, z 9 dziewczyn nagrywało, z czego może 60% albo 40% nagrywa do tej pory. No bo to był tak naprawdę, my byliśmy takimi trochę prekursorkami, w ogóle dziewczyny, które nagrywały przede mną, to już w ogóle. I nie było wiadomo, do czego to się naprawdę rozwinie, jak to się potoczy, że ten YouTube rzeczywiście będzie taką potęgą, która umożliwi nam wykonywanie zawodu marzeń. I to jest naprawdę niesamowite i o czymś takim nikt nigdy nie myślał. Przez dłuższy czas byłam tylko widzem, ja oglądałam, czasem komentowałam, ale raczej byłam z tych takich mało odzywających się widzów. No i w momencie, kiedy rzeczywiście wpadłam w ten YouTube urodowy i zobaczyłam, że tak mało dziewczyn jest urodowych i tam zauważyłam, że coś czegoś brakuje i ja bym z chęcią tę lukę zapełniła, tylko ja wtedy nie miałam niczego do nagrywania, nie miałam kamery, nie miałam sprzętu. No i po jakimś czasie okazało się rzeczywiście, że ja tą kamerę dostałam, pomyślałam sobie, no dobra, spróbuję. I tak jak spróbowałam, to zostałam już do tej pory z tylko jedną taką dłuższą przerwą na samym początku, chyba po pół roku, wtedy miałam awarię kamery. I w pewnym momencie to zaczęło się robić tak poważne, że rzeczywiście wypadałoby się pod tym podpisać imieniem i nazwiskiem. I od któregoś tam momentu rzeczywiście jestem jako Joanna Ferdynut-Gołuszko Maxineczka, a nie tylko sama Maxineczka. Jak zaczęłam kręcić filmiki, takim trochę lekkim brakiem przekonania, okazało się, że rzeczywiście jest widownia na coś takiego, że bardzo dużo z Was właśnie siedzi w domu i potrzebuje z kimś pogadać na te tematy urodowe, ale nie ma osoby takiej w życiu realistycznym, rzeczywistym. Więc ten YouTube był dla Was i dla mnie taką fajną odskocznią, która pozwala nam wyładować się na te tematy, w których normalnie w życiu nikt nas nie rozumie. I dzięki temu, dzięki wsparciu i zainteresowaniu Was widzów, tak naprawdę jestem w stanie robić to, co kocham i przy okazji jest to dla mnie też mój wykonywany zawód, z którego jestem w stanie się utrzymać. Ja wiem, że wiele osób traktuje bycie youtuberem jako, nie wiem, coś bardzo pobłażliwego i niepoważnego, ale to tylko moja rodzina wie, ile ja jestem w stanie tutaj siedzieć na górze w moim studio, w moim biurze, ile pracy kosztuje, żeby to wszystko wyglądało tak, jak wy widzicie, żeby to wyglądało. Bo na samym początku, kiedy my wszystkie zaczynałyśmy, no to jak wrócicie do tych starych filmików, to było wszystko poustawione byle jak. No bo właśnie nikt nie wiedział, że to się rozwinie aż do takiej skali, że to będzie normalna, regularna forma rozrywki dla wielu osób, a nie takie, no dziewczyny sobie tam nagrywają, coś tam, coś tam, nikt tego nie widzi. A tutaj proszę, to jest okazja do znalezienia zawodu marzeń. Jak już na YouTubie byłam jakiś czas i miałam to moje kilkutysięczne grono widzek, a właściwie widzów, to pojawiło się coś takiego jak Facebook. A właściwie nie tyle sam Facebook, bo on chyba już istniał dłuższy czas, ale coś takiego jak fanpage na Facebooku i to w ogóle wtedy wyglądało kompletnie inaczej niż teraz. Nie było jakiegoś takiego timeline, było oj, dużo się na Facebooku zmieniło od tego czasu, kiedy on zaczął być popularny. I pamiętam taki jeden filmik z moich starych, starych, dosłownie chyba, nie wiem, 30 filmik powiedzmy, w którym jest taka dyskusja między mną a właśnie tym małym gronem moich widzów, czy ja powinnam założyć fanpage na Facebooku, czy nie, czy to w ogóle coś takiego będzie fajnego, czy nie. Bo mnie akurat w tym całym fanpage'u trochę negatywnie nastawiało samo słowo fanpage, że ja się czułam jako, wiecie, zwykła dziewczyna, która nagrywa filmiki, więc ja nie mam fanów, to jest jakiś taki, wiecie, na wyrost to słowo i w ogóle ten fanpage. Ale rzeczywiście po namowach w komentarzach dziewczyny powiedziały, że tak, załóż, to może być coś fajnego, może ułatwić komunikację. No i rzeczywiście się okazało, że w tym momencie każdy szanujący się youtuber i każda szanująca się firma, przynajmniej z tych, nawet nie z większych, każda, nawet ta mała, musi mieć fanpage na Facebooku, bo fanpage daje taką szybszą drogę komunikacji między widzami a twórcą, bo to jest taki, powiedzmy, telefon między nami. Ja mogę Wam w postach dać do zrozumienia coś, przekazać jakąś informację szybciej niż na YouTubie, bo na YouTubie na przykład to musi, właśnie to wymaga dłuższej pracy, montażu, edycji i tak dalej. A tam mogę nagrać szybki filmik, mogę, nie wiem, dodać posta, o coś się Was zapytać. To jest takie bardzo szybkie, krótka piłka. I naprawdę kiedyś, jak sobie tak teraz pomyślę o tym, że wszyscy się zastanawiali, wiem, że nie tylko ja miałam taki dylemat, czy coś takiego jest w ogóle potrzebne, to teraz, kiedy jest to podstawa, kiedy trzeba mieć, trzeba w cudzysłowie, mieć konto na Facebooku i mieć fanpage, jeżeli jest się albo youtuberem, albo osobą publiczną, albo firmą, no to jest takie wow, rzeczywiście my, którzy zaczynaliśmy na samym początku, byliśmy trochę takimi osobami pomagające ukształtować te wszystkie social media do takiej postaci, w jakiej jest w tym momencie. Także naprawdę dzięki Facebookowi znacznie ułatwiła się też właśnie komunikacja między mną a wami, bo w pewnym momencie czasami YouTube zaczął zawodzić i subskrypcje się nie pokazywały, a ja na Facebooku mogłam wam od razu dać do zrozumienia, że filmik już jest live, że już został dodany i można go obejrzeć. Obok tych podstaw, które pozwoliły mi realizować to, co w tym momencie Wam pokazuję i upubliczniać to w sieci, czyli YouTube'a i Facebooka, jest jeszcze jedna platforma, która też podchodzi pod te nowe technologie, jaką jest Instagram. I ja tak naprawdę długo nie chciałam tego konta na Instagramie założyć, długo się przed tym broniłam. Publikowałam raczej zdjęcia na Facebooku, jeszcze wtedy w ogóle nie podpisując tych zdjęć znakiem wodnym.
Co kończyło się tym, że w internecie krąży dużo zdjęć moich makijaży podpisywanych jako dzieła innych osób i to samo działo się na Instagramie. I ja dostałam chyba ze 3 wiadomości od osoby, która nazywała się Dress Your Face. Ja w ogóle nie znając, nie mając doświadczenia w tym całym Instagramie, nie miałam pojęcia, kto to jest, myślałam, że to jest jakaś dziewczyna. I ta dziewczyna pisała mi na Facebooku właśnie kilka wiadomości, że namawiając mnie, żebym ja założyła konto na Instagramie, bo tam często są kradzione moje prace, a ona kiedy chce sprostować, czyja praca to jest, to nawet nie ma takiego konta mnie linkować. W końcu kiedyś się przełamałam, ja wtedy miałam jeszcze taki telefon, który był dość wolny i ja nie miałam na nim za dużo miejsca, więc nie mogłam zainstalować tej aplikacji, bo wszystko by mi kompletnie zwalniało, więc mówię, nie, to jest jeszcze kolejny argument do tego, żeby Instagram nie zakładać. Ale w końcu kiedyś zdecydowałam się założyć konto na Instagramie przez tableta. No i okazało się, że rzeczywiście jest to, że to było bardzo dobre posunięcie. Później się w ogóle okazało, że Dress Your Face to jest dziewczyna, która ma kilkaset czy kilka milionów w tym momencie followersów, osób, które ją śledzą, więc to było takie wow, naprawdę ona ze wszystkimi ogólnie kursami i wszystkimi innymi rzeczami, które robi, znalazła chwilę, żeby o czymś takim mnie poinformować, więc od razu na plusum urosła w moich oczach. I ja wtedy, zakładając konto na Instagramie, podobnie jak zakładając konto na YouTubie, zastanawiałam się, czy mam zacząć publikować treści w języku angielskim czy polskim. No bo tak jak mówiłam na początku, ja angielski kocham i mając konto, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek w języku angielskim, trafiamy do szerszej publiczności, ogólnie międzynarodowej, ogólnoświatowej, a nie tylko polskiej. Więc pomyślałam sobie, że niech ten Instagram będzie prowadzony po angielsku, bo często dostawałam też właśnie komentarze jakieś tam na YouTubie czy na Facebooku w języku angielskim od widzów, którzy nie byli z Polski, mówiący, że oni nie mają pojęcia, w jakim języku ja gadam, ale podoba im się moja praca, to co maluję i po prostu i dalej mnie śledzą. Więc myślałam sobie, że ten Instagram będzie właśnie dla takich ogólnoświatowych moich odbiorców, no bo wiadomo, że Polki i tak zrozumieją, a przy okazji może ktoś jeszcze będzie mógł z tego skorzystać. I ja sobie to konto na Instagramie założyłam przez ten tablet i okazało się, że w ogóle to, że ja to konto założyłam i dodatkowo, że założyłam je w języku angielskim, było bardzo dobrym posunięciem. Bo po pierwsze otworzyło mnie właśnie na taką międzynarodową publiczność, która do tej pory trochę nieśmiało to mnie obserwowała na innych platformach, a teraz już mogli rzeczywiście rozumieć to, co ja do nich mówię. I dodatkowo to, że publikowałam te posty oznaczając firmy, których kosmetyków używałam, zwróciło uwagę tych firm właśnie na mnie. Więc oni, żebym ja publikując makijaże, podobało im się po prostu to, co ja publikuję, podobał im się mój styl wykonywania makijaży, żeby promować swoje produkty, wysyłali mi paczki PR-owe. W tym momencie to już rzeczywiście się rozrosło tak, że normalnie firmy tak funkcjonują i to jest oczywiste, i polskie, i zagraniczne, ale wtedy Te kilka lat temu, bo to bardzo dynamicznie się rozwinęło, więc te kilka lat robi dużą różnicę. Kilka lat temu to było no coś niesamowitego, zwłaszcza że te paczki od firm, nie wiem, Anastasia czy Too Faced, one zawsze były tak hojne, więc ja byłam w siódmym niebie, wiecie, osoba, która skończyła studia, która no nie może sobie za wiele pozwolić, interesuje się makijażem i próbuje coś wykrzesać z tego, co mam i dostaje nagle te super paczki od super firm. To było spełnienie marzeń i naprawdę cieszyłam się z tego, że tak naprawdę przez Tamanę, przez właśnie dziewczynę Dress Your Face, byłam w stanie coś takiego osiągnąć. I z każdym kolejnym publikowanym postem tych widzów, tych właściwie followersów było coraz więcej. Na pewno też większość z Was z Polski też to mnie śledzi, bo wiem, że komentarzy zawsze najwięcej jest polskich. I tak naprawdę każda kolejna platforma, kolejna właśnie ta technologia czy medium społecznościowe, które rozrasta jakby nasz zasięg, sprawia, że my docieramy do większej ilości odbiorców, którzy być może nie mają Facebooka i nie chcą zakładać konta na YouTubie, żeby nas subskrybować, ale mają Instagram i już będą wiedzieć o tym wszystkim, co publikujemy. Więc tak naprawdę do tej pory nie żałowałam żadnego założonego konta. One wszystkie są trochę inne od siebie, bo na YouTubie są filmy, na Facebooku są raczej posty pojedyncze, a na Instagramie są same makijaże, więc każdy jest trochę inny i każdy dociera do innej publiczności, powiększając zasięg i przy okazji pozwalając mi bardziej się też spełniać, bo na każdej innej płaszczyźnie muszę publikować inne treści. No i też oczywiście dzięki temu, że dostawałam te kosmetyki przez posty na Instagramie, miałam kosmetyki, które mogłam użyć do filmów na YouTubie, więc to wszystko się tak samo napędza i rozrasta i jakby wspiera. I gdyby nie te wszystkie programy, aplikacje, właśnie technologie, jak to już dzisiaj w filmie mówimy, nie byłoby to możliwe i byłoby to bardzo zamknięte, wąskie grono odbiorców, a tak zasięg jest bardzo duży. No i oczywiście trzeba pamiętać o tym, że Instagram jest aplikacją na telefon, na smartfon lub na tablet. Z tego co wiem, na komputerze można go tylko przeglądać, jeżeli chcemy coś publikować, to musimy mieć specjalną wtyczkę. Więc jak ja już miałam nowy telefon i zainstalowałam sobie Instagrama, to zainstalowałam sobie też inne aplikacje, które rzeczywiście umożliwiały mi panowanie nad sytuacją, kiedy jestem gdzieś poza domem. Bo jak zaczęłam trochę dłużej siedzieć na Instagramie, siedziałam na komórce, bo publikowałam i właśnie przeglądałam inne treści, to też dodatkowo pomyślałam, że fajnie byłoby mieć kontrolę nad YouTube'em i nad Facebookiem przy okazji, <laughs> więc zainstalowałam też aplikację właśnie YouTube'a. Jeszcze takie specjalne jest taka aplikacja Studio Twórców YouTube i dodatkowo Facebook, właśnie menedżer stron jeszcze i normalny Facebook. I im dłużej siedziałam na tej komórce, obsługując te wszystkie rzeczy, będąc poza domem, tym bardziej się do nich przyzwyczaiłam. I co najciekawsze, jak pamiętacie, ja Wam kiedyś już w Q&A mówiłam, że ja jestem bardzo przyziemną osobą, jeżeli chodzi o to używanie wszystkiego internetowego i angażowanie się w ciągłe publikowanie i bycie w internecie, więc ja jestem bardziej z tych normalniejszych osób. Natomiast rzeczywiście jestem tak przyzwyczajona do tego, że mobilnie jestem w stanie wszystko obsługiwać, że ostatnio mój telefon uległ awarii, zalaniu, <laughs> I musiałam wrócić do poprzedniego modelu telefonu. No i właśnie to jest ten mój poprzedni model. Ale oprócz tego miałam do wyboru jeszcze mój jeszcze starszy telefon, który jest normalną Motorolą z klapką, który też bardzo lubiłam, no ale to jest zwykły telefon, w którym aplikacji nie ma. I tak z sentymentu chciałam wrócić do tamtej starej Motoroli, ale nie mogłabym obsługiwać wszystkiego przez telefon, nie miałabym Facebooka, menedżera stron, nie miałabym YouTube'a, Instagrama, nie miałabym tych aplikacji, które rzeczywiście na co dzień ułatwiają mi i funkcjonowanie, zwłaszcza jeżeli jest się osobą taką internetową, no i też dla osób, których są często w ruchu, jak ja na przykład, że mamy tam, ja mam w telefonie na przykład aplikację taksówek, mam notatki, mam kalendarz, jeżeli czegoś nie ma w kalendarzu w telefonie, to to nie istnieje i ja na pewno o tym zapomnę. Więc dla mnie w tym momencie aplikacje na telefon to jest coś, co tak mi ułatwia życie i funkcjonowanie, i prowadzenie firmy, i prowadzenie kanału, i tych wszystkich, panowanie nad wszystkim, bo dalej nad wszystkim panuję sama, nie mam zespołu, że ciężko albo właściwie niemożliwe byłoby znowu wrócenie do tego obsługiwania wszystkiego przez komputer tylko i wyłącznie. No i właśnie jedną z takich aplikacji, które ułatwiają nam życie i sprawiają, że osoby zapracowane, zabiegane czy zapominalskie mogą zawsze panować nad sytuacją i trzymać rękę na pulsie, jest aplikacja bankowości mobilnej mBanku. Ja mam zawsze taki scenariusz przed oczami, że jestem gdzieś ze znajomymi na kolacji wieczorem i nagle przypomina mi się, że do dzisiaj trzeba było za coś zapłacić. Więc jak ta aplikacja na telefonie jest, to zawsze można spać spokojniej, że w razie takiej sytuacji będzie po problemie. mBank ma w tym momencie kampanię Bądź Bogatszy i ten mój dzisiejszy filmik jest częścią tej kampanii. Ja jestem bogatsza o moją pracę marzeń, o której tak naprawdę nawet nigdy nie marzyłam, bo to się nawet najmądrzejszym mędrcom nie śniło, że ja będę pracować, że ja będę realizować swoją pasję, że będę się w tym spełniać i przy okazji będzie to mój zawód. To jest nie do pomyślenia i to jest niesamowita sytuacja, tego Wam życzę wszystkim. I przesłaniem tej kampanii jest to, że w życiu oprócz wzbogacania się o pieniądze, to jest tak naprawdę temat poboczny, ważniejsze jest wzbogacanie się o przeżycia, o doświadczenia, o emocje. A pieniądze mają być tylko środkiem, który nam pomaga to wszystko doświadczyć i przeżyć. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tej kampanii i chcecie poznać więcej inspirujących historii, zapraszam Was pod ten link, tam dowiecie się wszystkich szczegółów. Będzie mi bardzo miło, jeżeli w komentarzach zechcecie podzielić się swoimi doświadczeniami z tymi nowymi technologiami, z Instagramem, Facebookiem, YouTube'em, jak to wyglądało u Was z Waszej perspektywy, czy też wstrzeliliście się w ten sam początek tego wszystkiego, jak to jeszcze raczkowało, czy może już jak wy się obudziłyście w internecie, to już wszystko funkcjonowało z pełną siłą. Także no myślę, że nie tylko ja z chęcią przeczytam Wasze komentarze. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!